Może wyniki z tego sezonu, a co za tym idzie miejsce w tabeli, wskazuje na to, że to Chrobry jest faworytem piątkowego spotkania.
No ale w piątek gramy derby i to jest zupełnie inny rodzaj spotkania, mi się wydaje. Powiedzmy sobie szczerze, że miejsce zajmowane w tabeli na pewno na to wskazuje, aczkolwiek mecze między tymi dwoma zespołami, czyli między Chrobrym a Zagłębiem, zawsze były zacięte i emocjonujące. Mam nadzieję, że piątkowe spotkanie również dostarczy dużo emocji i zagramy dobry mecz i będziemy zespołem, który będzie się mógł cieszyć po zakończeniu tego meczu. Ale tak jak powiedziałem, no derby rządzą się swoimi prawami i tutaj na pewno nie można żadnej jakiejś taryfy ulgowej wprowadzać przed tym meczem, ani liczyć na to, że będzie lekko, łatwo i przyjemnie, bo na pewno trzeba będzie się bardzo dużo napracować w trakcie tego meczu, żeby zainkasować 2 punkty.
Czy w piątek łatwiej wam będzie wygrać z Zagłębiem niż w pierwszej rundzie?
Nie, na pewno nie, na pewno to będzie całkiem inny mecz, z tego względu, że Zagłębie bardzo dobrze gra u siebie, jest to gorący teren i na pewno o te punkty będzie naprawdę ciężko, no ale będziemy walczyć, żeby wywieźć z tego ciężkiego terenu.
Nie no, myślę, że Zagłębie będzie grało, zepnie się na nas, to jest mecz derbowy, to całkiem inaczej się gra niż inne mecze, a tym bardziej, że Zagłębie potrzebuje punktów i tam na pewno <clears throat> będą walczyli. No, my też chcemy wygrać ten mecz, no i zobaczymy, no, jak to będzie.
Gracie o to, żeby gdzieś tam skoczyć oczko dwa wyżej i łatwiej, żeby w playoffach trafić najłatwiejszy zespół. Zagłębie gra o to, żeby w ogóle utrzymać się w Superlidze.
No tak, w tym sezonie mamy trochę różne cele, bym powiedział, pod koniec sezonu zasadniczego. No, my mamy szansę na to, że jeżeli wygramy z Zagłębiem, a mogą się zdarzyć jeszcze porażki i Szczecina, i Puław, no to wtedy jest realna szansa na to, żeby podskoczyć jeszcze w tabeli. Ale myślę, że o tym nie ma co myśleć. No, my tutaj musimy grać swoje, gramy o kolejne punkty w sezonie zasadniczym, staramy się ich nazbierać jak najwięcej.
Myślę, że do każdego meczu podchodzimy indywidualnie, w każdym meczu staramy się dać 100%. Wiadomo, że czasami te mecze mogą nie wyjść, ale mam nadzieję, że w piątek zagramy kolejne dobre spotkanie w tym sezonie i przywieziemy 2 punkty do Głogowa.
No tak, tam niby tak w tabeli tak się to klaruje, ale my musimy patrzeć na siebie, nie możemy patrzeć na inne zespoły. Jedziemy tam po to, żeby wygrać i przywieźć 2 punkty do Głogowa.
No dokładnie, no, nie chcielibyśmy trafić na Zabrze, no. Chcemy po prostu wygrać ten mecz z Zagłębiem i żeby tak się tabela po prostu ułożyła, żebyśmy zagrali ze Szczecinem bądź z Puławami. Jest to teoretycznie łatwiejszy przeciwnik.
Do Lubina pojedzie pan ze spokojną głową, jeśli chodzi o zdrowie zawodników.
No, wraca Bartek Witkowski po kontuzji. Myślę, że w tym meczu będzie miał szansę tam swoją, żeby zagrać. No, nie ma dalej Kuby Łucaka, nie wiadomo, jak to będzie z nim wyglądało, bo na razie szło ku lepszemu. Jeżeli chodzi o jego zdrowie, no, na dzień dzisiejszy zatrzymało się to w miejscu i dalsze są potrzebne działania lekarskie. No, nie ma Michała Świerkuli, który jeszcze też około 2 tygodni będzie musiał wracać do pełnej sprawności i do tego, żeby mógł normalnie zacząć funkcjonować w bramce. Reszta zawodników narzeka tam na jakieś drobne dolegliwości, ale myślę, że nie są to takie urazy, które uniemożliwią wyjście na parkiet w piątkowy wieczór.
A jak atmosfera w drużynie przed tym spotkaniem?
No myślę, że atmosfera jest bardzo dobra tutaj. Jesteśmy na takim miejscu, które pozwala na to, żeby cieszyć się tą piłką ręczną i cieszyć się z tego, że jesteśmy razem i możemy razem grać. Myślę, że atmosfera jest od początku sezonu dobra i tutaj nic się nie zmieniło. Gdzieś tam mamy w planach jeszcze jakieś spotkanie integracyjne przed tą rundą playoffów i Final Four Pucharu Polski, ale zobaczymy, na ile czasu wystarczy.
No, myślę, że bojowa. No, każdy wie, o co gramy. Chcemy grać jak najlepiej. No, jeżeli dadzą te dwa punkty nam coś, no to fajnie. Wejdziemy do playoffów z wyższego miejsca. No, musimy jechać i wygrać.
No bardzo dobrze, no, wracają chłopacy po kontuzjach, także jeszcze tylko czekamy na Kubę Łucaka, ale tak atmosfera jest bardzo dobra.